Witam serdecznie wszystkich gimnazjalistów. Nie wiem dlaczego, ale dzisiaj po raz pierwszy się ubierałam na biało-zielono. Nie wiem, o co chodzi. Dzieci są bardzo zaciekawione, zainteresowane, szczęśliwe, biegają z szalikami. Proszę zobaczyć, ja też dzisiaj jestem z szalikiem, ale też się ubrałam na biało-zieloną. Taka jest tendencja. Dzieci od samego rana biegają, są podekscytowane.
Jaka jest dieta piłkarzy?
Każdy z piłkarzy ma świadomość tego, co je. Także myślę, że tutaj naprawdę nasza dieta jest na dość dobrym poziomie.
Jaka jest atmosfera w szatni przed meczem?
Każdy zawodnik inaczej to tak jakby interpretuje. Jeden słucha muzyki, drugi się masuje, także no, różnego rodzaju rzeczy.
Bardzo miłe spotkanie, naprawdę. Zostaliśmy ciepło przyjęci przez gimnazjum, tak. No, oby więcej takich spotkań, bo naprawdę fajnie wyjść do kibiców, młodych właśnie.
Cieszymy się serdecznie, dzieci uczą się zasad i fair play, i łączenia nauki ze sportem, co dla nas, dla naszej dzielnicy i Nowego Portu jest najistotniejsze.
Dziękujemy za grę, przybijcie sobie piątki z piłkarzami.